Zobacz, co możesz zrobić, żeby zadbać o swój sen. Po pierwsze, unikaj aktywności fizycznej na minimum dwie godziny przed snem. Kiedy biegamy, pływamy, jeździmy na rowerze, podnosi się temperatura naszego ciała, tętno czy poziom adrenaliny. Żeby to wszystko wyciszyć i unormować, nasz organizm potrzebuje na to czasu. Ile? Możesz to przetestować samemu. Podpowiem Ci tylko tyle, że statystyki mówią mniej więcej o dwóch godzinach. Po drugie, unikaj źródeł światła niebieskiego na minimum godzinę przed snem. To działa tak, że to niebieskie światło stymuluje te części mózgu, które odpowiadają znowu za nasze pobudzenie, podniesienie temperatury ciała i tętno. W ciągu dnia ekspozycja na to niebieskie światło może poprawić naszą wydajność i uwagę. Ale to nie taki efekt chcemy osiągnąć tuż przed snem. Ostatnia, trzecia rzecz to nie objadanie się przed snem. Wieczór i noc to pory dnia, kiedy w naszym organizmie regenerują się wszystkie narządy i układy. Późne jedzenie dużych kolacji sprawia, że nasz organizm musi pracować i trawić, zamiast wypoczywać.